Nacho! Let me suck your dick.
Stop it. Get some help.
Uważaj szybki.
Co?
<laughs> Dostał tym w głowę, kur... Ale chyba tego nie widział. Ja pierdolę. Widzisz, nabrali się.
Dobrze swoje złapałeś, co?
Twoje.
Nie, nie moje.
O kurwa. Fast and Furious pierdolony.
On jest tak genialny. Masz klamę?
E, mam nóż. A, odpuścili mu. Co No właśnie.
To inwalidę będą gonić.
No przecież Janek, przeżyjesz.
No, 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 no.
No normalnie.
Ja do dziesięciu sobie policzę, dobra?
Dobra.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Uważaj, Julka!
Co?
No i chuj. No. No, co?
To jest kurwa. Oj, pani kamerzystka to tutaj piękna jest. Ale to tak, no tak naprawdę.
Nie, ale sztuka z niej, ja pierdolę, też bym Kurwa, tak bym w nią fiuta włożył, nie?
Naprawdę, no ja też,
To pojebanie jest dobre.
ja może nie Fiuta, ale Włożyłabym w nią, co by chciała, żeby w nią wsadzić, bo ja pierdolę, no wygląda, a...
Małpa.
Czekaj, czekaj.
To pani?
Czekaj.
No, można tak powiedzieć.
Ale fajnie. Ja też miałam pieska, ale się zgubił. Widziała może pani potata?
Nie, nie. Przecież on się tam
Nie, co ty? pięćdziesiąt parę lat, luz. Dobra, pomogę mu.
Halo?
Eee, czy to ja mijałem cię teraz na molo? Przypadkiem?
Nie, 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 nie.
Aha, aha. To jakaś inna ładna dziewczyna w takim razie. Dobra, to nie przeszkadzam w takim razie, sorry, sorry. Miłego.
Eee.
Dobre, dobre.
A wiadomo, wiadomo. <laughs> Trzeba tutaj robić podjazdy do koleżanki, nie? <laughs> Na zapas, kurwa, na zapas.
Tylko zwaliłeś?
A, takie mi jadą.
Nie znam.
Jadą, mi jadą, chuj wie jak się to czyta.
Mijadu. Mijada?
No. Może mi da, <laughs> może mi nie da, wiesz jak kurwa jest. Midą. Będę pierdolił. Tak się podnieciłem, że już nie mogę kurwa wytrzymać. Ja pierdolę.
Słucham.
Jadę se zwalić konia, myśląc o tobie.
Ja pierdolę, małpa.
<laughs>
Ja normalnie wyjdę z samochodu, nie wyskoczę, tata.
A no w sumie coś w tym jest.
Co?
O Jezus! O bo... Jest, a?
No cudownie jest w tym mieście, cudownie.
Kocham to miasto.
Już komornika mam? Co jest? Komornik w mieszkaniu mi zajęł.
W tym momencie kurwa masz, kurwa, kurwa, idiota zajebany.
Ja pierdolę.
Oj!
Życzymy miłego dnia.
Ta, ta, na razie.
A, właśnie tak.
<laughs> Klamka wypadła mi pod nogi, kurwa. <laughs> Powinni mnie gonić, kurwa, tak szczerze.
Kolega wziął. Ja mam y, żółtą strzałę swoją, wiesz?
Spoko.
A możesz mi wytłumaczyć, co ty robisz w doju?
Nie jestem sędzią, znaczy aplikantem na razie.
Przepraszam, kim?
Sędzią.
A ty nie masz wyroku?
Nie, ani jednego.
Sorry, kłaczek.
Słuchaj, przez pięć lat teraz studiowałam, żeby zmienić swoje życie.
Dobry dzień.
W co jestem ubrany?
Dobry dzień, dobry dzień, witam wszystkich, dobry dzień.
Siema, Radziu.
Siemano wszystkim! Dobry dzień, dobry dzień!
O kurwa!
Dobry dzień! Witam, witam, witam.
Ej, ja
Ile
Halo!
Że... O
Halo!
Tak.
Dobry dzień! Halo!
Dobra impreza.
Ej, chodźcie, wspólna fota, ej.
Boże, czy ty to widzisz?
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean?